Cześć, witajcie. Ja właściwie zapomniałam o tym, że miałam zrobić losowanie filiżanek i tutaj dołożyłam jeszcze wzór na poduszeczkę. Jest w środku, gdzieś o tutaj. Możecie zobaczyć. Miałam dorzucić do podsumowania marca, ale jakoś nie było kiedy nagrać. Teraz mam chwilę. Co prawda już takie światło jest byle jakie, zresztą dziś nie ma słońca i w ogóle jest szaro, buro i ponuro. I nie miałam kiedy nagrać, też coś ostatnio się źle czułam. I moja córka niestety przestała już spać w dzień, więc no nie za bardzo mam jak kiedy nagrywać i korzystam właściwie jak mąż ją gdzieś zabierze na plac czy na spacer. No i mam tę chwilę, więc ten filmik będzie bardzo króciutki, bo już nie będę tu nic Wam pokazywać, opowiadać. Poprze- w jednym z poprzednich filmów, nie wiem, który to był, dwa czy trzy tygodnie temu, pokazywałam Wam, jak zakończyłam haftować filiżanki i oczywiście zgodnie z moim zwyczajem dzielę się wzorem na właśnie na te filiżanki. Tutaj co mi zostało, czyli nici, tam chyba są igły. No i jeszcze dołożyłam wzorek na poduszeczkę. Poduszeczkę też widzieliście, ostatnio też wrzuciłam filmik, jak ją wykonuję. Myślę, że jeżeli ta osoba, która wylosuje, na pewno będzie zadowolona, że ma dwa wzory w jednym. A do zabawy zgłosiły się tylko i aż trzy osoby. Tutaj mamy Socjolato, Socjolato, Beata R. i Grażyna Stańczuk. Mamy trzy osoby, więc no jedna z nich otrzyma właśnie te dwa wzory. Mam tutaj przygotowany telefon, niestety jest słaba bateria i musiałam go podłączyć. Nie wiem, czy się odwróci. Tutaj też mam zapalone światło, więc słabo widać. No może sobie przedłużę, czy przesunę. Dobra. Nie wiem, czy będzie widać. Dobra. Yy, zaczynamy. Liczb, liczba początkowa jeden do trzy. Ilość jedna. I uwaga, uwaga. Przesunę tylko to światło, żeby dobrze było widać. Losujemy. I wygenerowana liczba to numer jeden. Oj, tutaj się udało, bo ostatnio też e, dziewczyna wygrała coś, nie pamiętam co, <laughs> ale znowu się jej udało. No, no to, no to super, gratuluję. Proszę, żebyś się do mnie odezwała, tak jak poprzednim razem, na Messengera.
albo na Instagramie. Bardzo gratuluję serdecznie. <laughs> Nie ma to jak szczęście w losowaniach. Chyba drugi raz tak wyszło, że dwa razy pod rząd wygrały te same osoby, no ale ja tutaj nic nie przerywam, nic nie modyfikuję. Zresztą nie mam jakiegoś interesu w tym, żeby sobie wybierać osoby, które, które wygrają, bo właściwie no, no po co miałabym to robić? Robię uczciwie, nic nie modyfikuję, nie będę skracała, zatrzymywała, więc widzieliście, że trafiło numer jeden, zgłosiły się tylko trzy osoby. No i mamy te filiżanki i zestaw na poduszeczkę, więc tu na pewno się ta osoba, a chyba torbę wygrała. Tak, wygrała torbę na projekty i ochraniacz, <laughs> a teraz jeszcze dwa, dwa wzory do wyhaftowania, także no myślę, że będzie ucieszona, zaskoczona i zadowolona. Jeszcze raz serdecznie Ci gratuluję. Proszę, żebyś się odezwała. No i ja niedługo mam zamiar zacząć też kolejny, kolejny sampler wiosenny i też jak go wyhaftuję, to się z Wami podzielę. Ja już po prostu tak sobie to ułożyłam, że ka- każdą kanwę z nadrukiem, którą wyhaftuję, będę po prostu ten zestaw i nici, które zostaną, oddawała, no bo nie będę tego drugi raz haftować, bo nie ma sensu. No i cóż, jeżeli chodzi o losowanie, to tyle, co Wam jeszcze mogę powiedzieć, że zbliżam się nieuchronnie do wymarzonego tysiąca subskrybentów. Bardzo się nie mogę doczekać i będę bardzo szczęśliwa, jak to się stanie, więc polecajcie mój kanał, jeżeli możecie, znajomym, żebym tych subskrypcji dozbierała w tym roku do tysiąca i udowodniła wielu osobom, że można, że się da, że trzeba po prostu nad tym popracować. Ja też powiem Wam, że no dużo poświęcam, żeby tych krzyżyków mi przybywało. No też poświęcam zabawę z córką, bo gdybym nie haftowała, to pewnie bym się cały czas z nią bawiła, ale też to po prostu kocham, uwielbiam, no, no i mam taką potrzebę relaksu przy krzyżykach, że po prostu muszę sobie pohaftować, odstresować się, zająć czymś innym czas. Wolę haftowanie niż oglądanie, nie wiem, seriali, czegokolwiek. Lubię ostatnio ciszę, bo tej ciszy jest mało. I no i naprawdę no dużo, dużo robię, bardzo się staram, żeby jednak tych filmów trochę było, żebyście mogli zobaczyć jakieś nowe rzeczy.
No i tych konkursów też staram się robić, jak widzicie, sporo. Także nie jest to jeden na tysiąc subskrybentów, tylko ja już tych naprawdę konkursów zrobiłam sporo, sporo. I tutaj też, jak mówiłam, koszt wysyłki należy do osoby, która wygrała. Czy to będzie paczkomat, czy inna wersja. No i co? I to chyba by było na tyle. Czekam na odzew i jak będę miała możliwość, to um, po prostu wyślę, jak dostanę dane. Znaczy się, no dane już mam Twoje, ale i tak czekam, aż się odezwiesz, bo jestem ciekawa też Twojej reakcji. No, zobaczymy, jak zareagujesz, że kolejny raz coś wygrałaś. <laughs> No, także to by było na tyle. Korzystając z tego, że jestem chwilowo sama, córka się bawi z tatusiem, to ja idę sobie pohaftować i pomyśleć nad kolejnymi filmami dla Was. Trzymajcie się cieplutko, pa!